Dlaczego narcyz zostawia cię z poczuciem winy? Wyobraź sobie, że ktoś stopniowo wysysa z ciebie radość, a w zamian zostawia uczucie, jakbyś to ty był źródłem wszystkich problemów. To nie przypadek. To perfekcyjnie zaplanowany psychologiczny spektakl, w którym człowiek nikczemny odgrywa główną rolę, a ty stajesz się mimowolnym reżyserem własnej porażki. Ale dlaczego właśnie poczucie winy jest jej ulubioną bronią? I jak to możliwe, że nawet po latach potrafisz zadawać sobie pytanie, czy naprawdę jestem aż tak złą osobą? Faza pierwsza. Pułapka idealnego zachwytu. Toksyk nie zaczyna od krytyki. Najpierw buduje w tobie iluzję wyjątkowości. Jesteś jedyną osobą, która mnie rozumie. Nigdy wcześniej nie czułem się tak szczęśliwy. To bomba z opóźnionym zapłonem. Im wyżej cię wynosi, tym boleśniej spadniesz, gdy zacznie cię dewaluować. A kiedy już to zrobi? Faza druga. Alchemia emocji. Jak z twojej miłości robisz się toksyną. Toksyk mistrzowsko przekuwa twoje zalety w wady. Empatia. Jesteś zbyt wrażliwa. Przesadzasz. Troskliwość. Dusisz mnie, nie mogę oddychać. W ten sposób twój najgłębszy rdzeń moralny staje się powodem do wstydu. Badania nad NPD, Narcissistic Personality Disorder, pokazują, że osoby narcystyczne często stosują projekcje. Przypisują ci swoje własne lęki i słabości, by uniknąć konfrontacji ze sobą. Faza trzecia. Gaslighting. Gdy twoja rzeczywistość staje się iluzją. Kluczowy mechanizm. Systematyczne podważanie twojego postrzegania. Nigdy tak nie powiedziałem. Chyba coś ci się przewidziało. Przesadzasz. Zawsze wszystko przekręcasz. Neurolodzy zauważają, że długotrwały gaslighting może prowadzić do zmian w korze przedczołowej, obszarze odpowiedzialnym za podejmowanie decyzji. Innymi słowy, twój mózg zaczyna wątpić w swoją własną percepcję, mapę rzeczywistości. Faza czwarta. Triangulacja, czyli wprowadzenie trzeciego gracza. Toksyk celowo wplata w waszą relację innych ludzi. Byłą partnerkę partnera, przyjaciela, teściową, czy nawet losowego znajomego z Instagrama. Dlaczego? Abyś uwierzyła, że rywalizujesz o miłość, której nie da się zdobyć inaczej niż przez ciągłe poświęcenie. To jak gra w totolotka, gdzie stawką jest twoja godność. Dlaczego cię to boli? Gdy toksyk cię krytykuje, twój mózg uwalnia kortyzol, czyli hormon stresu, a poziom serotoniny, hormon szczęścia, spada. Gdy potem rzuca okruchy czułości, dostajesz zastrzyk dopaminy związanej z nagrodą, a to tworzy uzależniający cykl. Ból, ulga, tęsknota. Jak się obronić? Po pierwsze, nazwij mechanizmy po imieniu. To nie jest moja wina, to jego, jej strategia. Po drugie, stwórz archiwum faktów. Zapisuj sytuację, by nie dać się gaslightingowi. Po trzecie, Odetnij dopaminowe smoczki. Nawet krótki detoks od kontaktu przywraca jasność myślenia. Po czwarte, zadaj pytanie kontrolne. Czy zdrowa miłość wymaga ciągłego cierpienia? Ostatnie słowo. Toksyk zostawia cię z poczuciem winy, bo twoje sumienie to jedyne, czego nie może mieć. Ale każda chwila, w której odmawiasz noszenia jego jej emocjonalnego bagażu, to krok do wolności. I pamiętaj, prawdziwa miłość nie przypomina gry w szachy, gdzie zawsze musisz przegrać, aby ktoś inny mógł wygrać. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.